Dzień dobry, witajcie kochani w środowy poranek. Dzisiaj dzień, w którym wykonujemy skróconą wersję gimnastyki. Środa to dzień, w którym ja zaczynam wcześniej moją pracę. Także dzisiaj będzie szybciutko i tylko i wyłącznie same rytuały tybetańskie, bez żadnych dodatkowych ćwiczeń. Zapraszam Was jak zawsze do tego, żeby poćwiczyć razem ze mną, pogimnastykować się, porozciągać mięśnie, uelastycznić je i usprawnić swoje ciało, żeby jak najdłużej mogło nam służyć, a jednocześnie, żeby napełnić się mocą i ogromną energią. Przypominam o tym, że w trakcie gimnastyki będziemy pić wodę. Dlatego przygotujcie sobie kubek z wodą, ciepłą, koniecznie od rana. Będziemy oddychać i będziemy to wykonywać świadomie. Świadome oddychanie do brzucha sprawi, że w trudnych chwilach stresu, napięcia czy bólu będziemy mogli sobie pomóc, bo jest to świetne narzędzie, które wspomaga. I będziemy skupiać się na tym, co wykonujemy, na tym, co jest tu i teraz, tylko i wyłącznie. Także zapraszam Was do tego, żeby nie angażować się w myśli, które uciekają gdzieś daleko, żeby cały umysł skierować na ciało, żeby poczuł, żeby zobaczył, jak to ciało się zachowuje, jak ono się czuje w trakcie gimnastyki, bo wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, oczyszczamy ciało z emocji i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy od oddechu. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na stopy, żeby były ustawione względem siebie równolegle, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, kolana są odblokowane, połóż sobie dłonie na brzuchu i zaczynamy. Wciągając nosem powietrze, uruchamiamy mięśnie brzucha i wtłaczamy to powietrze jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się dłonie, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik, a wypuszczając powietrze powoli, rozluźniamy mięśnie i opróżniamy brzuch. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech, powoli oddychamy i przyzwyczajamy się do tego trybu oddychania.
Cały czas oddychając, złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa na tym jednym punkcie pozostaje, aż do momentu, kiedy ciało już się obróci i dopiero wtedy odwracam głowę, a ciało podąża za nią. Rozłóż sobie ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i rozpoczynamy wirowanie. W prawą stronę z uśmiechem, oddychając, wykonaj tyle obrotów, ile możesz w swoim tempie. Ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej. Skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. A jak już poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to przejdź powoli na matę. Łyk wody i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Kręgosłup przyklejony do maty, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno nogi do góry, zadzierając palce w miarę możliwości proste w kolanach, jeżeli dasz radę. A jeżeli nie, na początku mogą być lekko ugięte. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech. Pociągnij mocno, a z wydechem przytrzymaj mięśniami brzucha i pośladków. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. 8. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. I 21. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś za pomocą rąk i popij wodę. Rytuał trzeci. Uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę mocno w górę. Połóż dłonie na pośladkach, a brodę dociągnij do mostka. I na wdech unieś głowę, klatkę piersiową wypchnij mocno do przodu, tak żeby łopatki zmierzały w swoim kierunku i odchyl się do tyłu na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć. Wdech. Biodra pozostają cały czas w jednym miejscu. I wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. 11. Wydech. 12. Wydech. 13.
Wydech.
14.
Wydech.
15.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech.
18.
Wydech.
19.
Wydech.
20.
Wydech.
21.
I z wydechem. Rozluźnij sobie ramiona, kark. Pokręć trochę. Popij wodę. I przejdź do siadu prostego, do rytuału czwartego. Nogi rozstawione na szerokość bioder, palce stóp, kolana w miarę możliwości wyprostowane, sylwetka wyciągnięta do góry. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, skieruj łokcie na zewnątrz i spuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę. A głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21.
I z wydechem rozluźnij, usiądź, strzepnij dłonie. Nadgarstki trochę popracowały i potrzebują rozluźnienia. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Łyk wody. I ostatni rytuał. Połóż się na brzuchu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę. W prostszej wersji ćwiczenia, kiedy trudno jest Ci utrzymywać ciężar ciała na nadgarstkach, oprzyj sobie ręce na łokciach, unieś do góry brodę, całe ciało podnieś w górę. I na wdech przenieś mocno pośladki do góry, naprężając nogi i grzbiet. Wersja trudniejsza, oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, pociągnij brodę do góry, całe ciało unieś nad matę. Mogą ewentualnie pozostać kolana. A na wdech przenieś pośladki w górę. Łokcie skieruj na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia dociągaj brodę do mostka w miarę możliwości. Kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj mocno pięty do maty. Poczuj naprężenie całego ciała, wszystkie tylne partie, łydki, uda i cały grzbiet. A z wydechem przejdź
do pozycji wyjściowej.
Wdech
i wydech.
3.
Wydech.
4.
Wydech.
5.
Wydech.
6.
Wydech.
7.
Wydech.
8.
Wydech.
9.
Wydech.
10. Dociskaj mocno pięty.
Wydech.
11.
Wydech.
12.
Wydech.
13. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe.
Wydech.
14.
Wydech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś. Popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Zapraszam Was na jutro o zwykłej porze. Bardzo Wam dziękuję za to, że pozostawiacie po sobie ślad, że oglądacie, że dzielicie się tą gimnastyką, że dołączacie i że jest nas coraz więcej. A jeżeli macie ochotę popracować troszeczkę z emocjami, które kumulują się w ciele, to zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro na zajęcia online o godzinie 20, na których podczas tańca rozładujemy to, co w nas siedzi i nie chce wyjść w normalnym życiu i przy normalnych ćwiczeniach, przy normalnej gimnastyce. Informacje na ten temat znajdziecie w opisie do tego filmu, a ja już dzisiaj życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia.